Witam bardzo serdecznie w Muzeum II Wojny Światowej w Gdańsku na dzisiejszym szczególnym wydarzeniu, jakim jest podpisanie umowy o współpracy pomiędzy Muzeum II Wojny Światowej w Gdańsku a Gdańskim Klubem Sportowym Gedania 1922. Zanim dojdzie do podpisania umowy, chciałabym przedstawić naszych gości. Pan Władysław Barwiński, prezes Gdańskiego Klubu Sportowego Gedania 1922. Jest z nami także dr Bartosz Dolański, dyrektor sportowy Gdańskiego Klubu Sportowego Gedania 1922. Jest z nami pan Mateusz Kotecki, który jest koordynatorem z ramienia Muzeum II Wojny Światowej w Gdańsku współpracy pomiędzy instytucjami. I jest z nami oczywiście gospodarz miejsca, w którym się znajdujemy, dr Karol Nawrocki, dyrektor Muzeum II Wojny Światowej w Gdańsku, któremu oddaję głos.
Szanowni Państwo, sport, nie muszę Was przekonywać, od wieków jest częścią szeroko pojętej kultury. Sportowcy od czasów starożytności poprzez kolejne setki lat nie tylko dają i wytchnienie, i radość kibicom, ale także stają się toposami, prototypami pewnych postaw, postaw później naśladowanych w szerokiej kulturze popularnej, są naszymi bohaterami i tak było przez kolejne wieki. Muzeum II Wojny Światowej w Gdańsku, drodzy Państwo, jako państwowa instytucja kultury wśród swoich statutowych zadań ma oczywiście dbałość o dziedzictwo narodowe. To nasze główne dziedzictwo, to nasze główne zadanie, dbałość o dziedzictwo kulturowe, o pamięć narodową. Robimy to w wielu miejscach, nie tylko w Polsce, ale też na całym świecie, korzystając z wielu narzędzi. Nasze wystawy, działania edukacyjne można było zobaczyć na wszystkich szerokościach geograficznych, od Biblioteki Narodowej w Auckland poprzez Uniwersytet Barceloński, aż do wielu gminnych, kulturalnych ośrodków w całej Polsce. Mówimy o historii, drodzy Państwo, na akademiach, czyli na tym poziomie akademickim, na uniwersytetach. Przygotowujemy konferencje naukowe, więc rozmawiamy na poziomie tym oczekiwanym od nas jako od państwowej instytucji kultury. Rozmawiamy o historii na poziomie akademickim, edukacyjnym. Przygotowujemy filmy i wiele innych rzeczy, które trafiają nie tyle do szerokiego odbiorcy, ale do tych ludzi, którzy historią się interesują, którzy historię współtworzą, do historyków i zawodowców. Ale także, drodzy Państwo, przynajmniej od 2017 roku jesteśmy instytucją i muzeum inkluzywnym. Jesteśmy skierowani do wszystkich. Nauczamy, mówiąc kolokwialnie, czy opowiadamy o historii wszędzie tam, gdzie można o historii opowiedzieć. Przypominamy polskich bohaterów, przypominamy ofiarę, jaką Polska poniosła w czasie II wojny światowej. Nie ma miejsca, w którym nie jesteśmy gotowi do tego, aby opowiadać o historii. Dlatego też, drodzy Państwo, naturalnym wydaje się współpraca z klubem sportowym Gedania. Przypomnę Państwu, że w czasie II wojny światowej polscy sportowcy walczyli na wszystkich frontach. Bronili Polski w roku 1939, byli żołnierzami podziemnej Armii Krajowej, walczyli w polskich siłach zbrojnych na Zachodzie. Polscy sportowcy ginęli pod Tobrukiem, pod Monte Cassino. W czasie II wojny światowej zginęło 65 polskich olimpijczyków. Na tej karcie historii swoje słowa, swoje zdania zapisali także przedwojenni zawodnicy klubu sportowego Gedania. Jak napisał profesor Janusz Trupinda, który jest dzisiaj z nami, którego serdecznie witam, ponad 100 zawodników Gedanii straciło swoje życie w czasie II wojny światowej. Zawodnicy Gedanii, drodzy Państwo, bronili Poczty Polskiej w Wolnym Mieście Gdańsku, która jest tutaj obok, ginęli w Szymankowie, bronili także i ginęli na Westerplatte. Taką postacią, która łączy naszą misję na Westerplatte i klub Gedania jest choćby Wojciech Najsarek, kolejarz, zawodnik klubu Gedania, który bronił Westerplatte i zginął w pierwszych minutach niemieckiego ataku na Westerplatte. Z tych wszystkich przyczyn, drodzy Państwo, z naszej misji, z inkluzywności naszej instytucji, z faktu, że Gedania przed wojną znaczyła tyle, co Polska. Gedania i ten klub w okresie międzywojennym był rodzajem i przynależność do niego była rodzajem nie tylko deklaracji sportowej, ale też deklaracji narodowej, gotowości do obrony bardzo ważnych wartości, do obrony Rzeczpospolitej w zdominowanym przez Niemców wolnym mieście Gdańsku. A więc na skutek tej inkluzywności i działalności naszej instytucji, wielkiego ładunku emocjonalnego, jaki niesie dla Polaków Gedania i też dziedzictwa, które przenosi do XXI wieku, postanowiliśmy wspólnie z panem prezesem i z panem dyrektorem, aby Muzeum II Wojny Światowej w Gdańsku stało się oficjalnym partnerem klubu sportowego Gedania, co mam wielką nadzieję przełoży się nie tylko na działalność edukacyjną wśród tych blisko 800 dzieci, zawodników i trenerów zgromadzonych wokół klubu sportowego Gedania, ale mamy także nadzieję, że przełoży się to na wynik sportowy. Chciałem w tym miejscu podziękować panu prezesowi Barwińskiemu i panu doktorowi Bartoszowi Dolańskiemu za dotychczasową współpracę. Zrobiliśmy wspólnie kilka inicjatyw edukacyjnych, no a dzisiaj zaczynamy nowy rozdział współpracy między Muzeum II Wojny Światowej w Gdańsku a Klubem Sportowym Gedania. Dr Bartosz Dolański jest spiritus movens tej naszej współpracy już od wielu lat. Jak mówię, współpracowaliśmy wokół projektów edukacyjnych i sportowych, a więc jesteśmy doświadczonymi partnerami, którzy mogą jeszcze wiele dobrego dla Gedanii, dla historii i też dla pomorskiego sportu zrobić. Dziękuję bardzo.
Panie dyrektorze, bardzo dziękujemy. Prosiłabym o zabranie głosu pana Władysława Barwińskiego, prezesa Gdańskiego Klubu Sportowego Gedania 1922.
Dzień dobry. Dziękujemy serdecznie za zaproszenie. Dla mnie jest to honor i ogromny zaszczyt móc tutaj dzisiaj być i rozmawiać o historii Gedanii. Myślę, że ci wszyscy gedaniści, którzy zginęli w czasie II wojny światowej, w tej chwili patrząc na nasze działania, czują się usatysfakcjonowani. Organizując klub Gedania 1922, taką nazwę przyjęliśmy w 2006 roku, żeby jakoś szczególnie uwzględnić historię najstarszego polskiego piłkarskiego klubu w Gdańsku, dlatego też ten wyróżnik 1922. Przyjęliśmy takie motto: historia zobowiązuje. I to motto w dniu dzisiejszym chyba się, no może nie w 100%, ale praktycznie dopełniło, gdyż ten element historyczny to było to dla Gedanii jako pewne korzenie i pewien element stałości i trwałości. Na tym budowaliśmy również rozwój edukacyjny, sportowy, szkoleniowy naszej młodzieży, wpajając im, kim, czym była Gedania, kim byli gedaniści, jakie jest znaczenie tego klubu w Gdańsku, jakie znaczenie tego klubu było w okresie, kiedy Gdańsk był wolnym miastem, a gedaniści czuli się związani z Polską i polskością i byli nośnikiem tej polskości w Gdańsku. Dlatego ten element stał się bardzo ważny równolegle z procesem szkolenia dzieci i młodzieży. I mam ogromną satysfakcję, że ten aspekt historyczny i dotychczasowy rozwój od 2006 roku, bo to jest ten okres, kiedy ja mogę w pełni się wypowiadać i odpowiedzialnie podchodzić do realizacji tego projektu. Cieszymy się, że przetrwaliśmy w różnych trudnych okresach i ten dzisiejszy dzień jest pewnym takim zamknięciem pewnych wspólnych działań, gdzie dostrzeżono nasz potencjał, gdzie nasza młodzież zrozumiała, że jaka jest wartość i jakim nośnikiem Kultury również jest sport, bo tak jak dyrektor na wstępie wspomniał, sport wpisuje się w kulturę, sportowcy są również nośnikami kultury, więc tutaj ten aspekt kultury, sportu i historii, na dzień dzisiejszy ja podchodzę do tego z punktu widzenia kwestii historii, bo niebawem będziemy obchodzili stulecie, gdzie już teraz wszystkich serdecznie zapraszam do wspierania nas przy organizacji tego projektu. Między innymi tutaj ta nasza współpraca również będzie zmierzała w tym kierunku, abyśmy mogli godnie uhonorować wszystkich tych, dzięki którym to dzisiejsze spotkanie ma miejsce. Bez historii, bez ludzi, którzy poświęcili życie, zdrowie, swój cenny czas. Tak jak dzisiaj ludzie zaangażowani w rozwój Gedanii 1922, aby można było ich uhonorować, a potem dzięki wsparciu właśnie takim inicjatywom i takiej współpracy z Muzeum II Wojny Światowej, na dzień dzisiejszy tutaj pilotuje tą sprawę pan dyrektor. Chcielibyśmy móc dalej kontynuować i niech ta historia stuletnia wpisze się również w XXI wiek. Bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie i możliwość nawiązania tej współpracy.
Panie prezesie, bardzo dziękujemy, a o szkoleniach kolejnych już pokoleń dzieci i młodzieży opowie nam pan dr Bartosz Dolański, dyrektor sportowy Gedanii 1922.
Szanowni Państwo, dziękujemy za zaproszenie panu dyrektorowi, całemu Muzeum II Wojny Światowej. Tak zostało wspomniane, w naszych strukturach jest blisko 800 zawodników, w tym uczniowie klubu sportowego, w tym uczniowie Szkoły Mistrzostwa Sportowego, w tym ponad 150 przedszkolaków i licealiści. Dzięki tej współpracy liczymy na to, że jesteśmy pewni, że jubileusz stulecia będzie bardzo, bardzo udany. Jesteśmy przekonani, że podczas tego jubileuszu wszyscy nasi zawodnicy przeżyją to z uśmiechem, ale jednocześnie zależy nam na pewnej refleksji, na perspektywie tego, w jakim kraju żyjemy. Żyjemy aktualnie w pięknej Polsce, cudownym Gdańsku i uważam, że każdy z tych gedanistów, który oddał życie za Polskę, zrobiłby wszystko, żeby na jeden dzień wstać, zagrać na nierównym boisku, z bolącą nogą, żeby doświadczyć tego piękna sportu. To chcemy przekazywać naszym zawodnikom, naszym dzieciom, bo ta perspektywa jest ważna, bo mają cudowne boiska, żyją w dobrym czasie, mają w większości wspaniałe rodziny i chodzi no właśnie o tę perspektywę, żeby doceniali to, gdzie żyją w tym czasie. Dziękuję bardzo.
Panie dyrektorze, bardzo dziękujemy, a o samej współpracy, na czym będzie polegała, opowie koordynator współpracy międzyinstytucjonalnej, pan Mateusz Kotecki.
Szanowni Państwo, na mocy umowy, która za chwilę zostanie zawarta, Muzeum II Wojny Światowej w Gdańsku staje się partnerem klubu Gedania 1922 Gdańsk. Jednym z głównych naszych zadań jako muzeum jest kultywowanie pamięci o polskich bohaterach, w tym o bohaterach lokalnych, takich właśnie jak gedaniści, wspomnieni tutaj gedaniści, którzy w czasie II wojny światowej ponieśli największą ofiarę, oddali życie za wartości, za patriotyzm, za Polskę. Dlatego też na koszulkach, w których występować będzie pierwszy zespół Gedanii, pojawi się jeden z bohaterów z tego okresu, okresu II wojny światowej, gedanista, który oddał życie za Polskę. W ten sposób chcemy uhonorować tych, którzy tworzyli ten klub i są tym mostem między przeszłością a teraźniejszością. Kolejną kwestią jest dotarcie do kolejnych pokoleń gdańszczan, do kolejnych pokoleń młodych gedanistów. Dlatego też, kiedy sytuacja na to pozwoli, młodzi sportowcy odwiedzą muzeum, aby poznać historię Polaków w Wolnym Mieście Gdańsku, aby poznać sytuację, kiedy klub powstawał blisko 100 lat temu, z jakimi problemami wtedy się tutaj borykano. Chcemy tak, aby, tak jak mówi motto klubu, historia zobowiązuje, aby ci młodzi sportowcy, młodzi gedaniści mieli świadomość, że reprezentują barwy klubu, który niesie wartości, które są uniwersalne, ponadczasowe. Chcemy, by byli tego świadomi. Kolejną kwestią jest na ten rok są przygotowania do obchodów setnej rocznicy powstania klubu Gedania Gdańsk, które przypadają w roku 22. Dlatego też tu we współpracy z klubem chcemy, aby te obchody miały charakter godny i adekwatny do rangi klubu, jakim jest Gedania Gdańsk. Ja ze swojej strony dodam, że dla mnie osobiście liczę, że ta współpraca przyniesie dla Gedanii rozwój pod kątem sportowym, pod kątem organizacyjnym. Dla muzeum przyniesie poszerzenie kręgu zasobu osób, do których dotrzemy z naszym przekazem wiedzy o historii XX wieku. Także ja Państwu bardzo dziękuję, a pana prezesa i pana dyrektora proszę o podpisanie dokumentu.
Dziękujemy bardzo. Także nie pozostaje nam nic innego, jak zaprosić, bardzo prosimy, podpisanie umowy o współpracy pomiędzy Muzeum II Wojny Światowej w Gdańsku a Gdańskim Klubem Sportowym Gedania 1922. Prosiłabym także po podpisaniu o może przejście do wspólnego zdjęcia.
Umowy zostały już podpisane, także zapraszam do pamiątkowego zdjęcia. I tutaj też szczególne, na tą okoliczność zostały przygotowane szczególne koszulki, które przypominają nam tą szczególną datę stulecia powstania Gdańskiego Klubu Gedanii. Prosiłam, <laughs> chyba w drugą stronę. To muszą się Państwo zamienić. 1922, 2022, a więc stulecie Gedanii. Szanowni Państwo, to też będzie czas dla Państwa na zadanie pytań. Proszę tak jeszcze zdjęcia może przodem.
To jeszcze jedna zmiana w takim razie. To, tak, jeszcze raz bym poprosił o...
Taka?
Znaczy nie, chodzi mi o to, żeby jeszcze raz odwrócić razem koszulki i wtedy ładnie to będzie wyglądało. Tak.
<laughs> Jeszcze Mateusz jeszcze. Tak. Fantastycznie. Logo Muzeum II Wojny Światowej w Gdańsku, a także logo Gdańskiego Klubu Sportowego Gedania 1922 na koszulce. Szanowni Państwo, bardzo dziękujemy, bardzo się cieszymy, że udało się podpisać umowę o współpracy. Prosiłabym także tylko o ustawienie mikrofonów, ponieważ to jest też czas dla Państwa na zadanie pytań. Jeżeli takie są, to bardzo proszę, to jest ten czas. Słucham? Indywidualnie jak najbardziej setki, wywiady też po konferencji.
Wstańcie może, bo nie wiem, są pytania.
Prosiłabym... To ja może, nie, może przyniosę, przepraszam.
Mam powiedzieć telewizji Trwam. Ja mam takie pytanie, bo też ostatnio głośna sprawa w ostatnich miesiącach była dotycząca siedziby Gedanii. Jak Państwo w ogóle do tego się ustosunkowujecie i jaki to ma w ogóle wpływ, że tej siedziby może nie być, czy jako też takiego miejsca pomnika, prawda, historycznego, gdzie ten klub się rozwijał i jak to w ogóle wygląda?
Mówimy w tej chwili o historycznym miejscu dawnego klubu KKS Gedania na ulicy Kościuszki. Nie starczy nam czasu, żeby mógł przedstawić Państwu historię i genezę, dlaczego w tej chwili piłkarska Gedania, która usamodzielniła się w roku 2006, znajduje się na ulicy Hallera. Po prostu taka była sytuacja właścicielska, gdzie nas po prostu stamtąd relegowano. Dzięki współpracy z Gminą Miasta Gdańsk i życzliwym ludziom udało się na terenach po dawnej oczyszczalni Zaspa stworzyć kompleks sportowy, który dzisiaj wygląda, tak jak Państwo wiecie, posiada boiska, hale sportowe. Natomiast kwestia dawnego boiska na Kościuszki jest badana przez wszystkie możliwe instancje. My nie jesteśmy, my jako Gdański Klub Sportowy Gedania 1922 nie jesteśmy stroną w tym sporze i w tych działaniach. Jedynie jesteśmy jakby dawną sekcją piłki nożnej, która kiedyś z tych terenów korzystała. Póki mieliśmy wpływ na pewne działania, uczestniczyliśmy w różnego rodzaju postępowaniach w charakterze świadków, ponieważ ja miałem dostęp do pewnych dokumentów, przedstawiłem sprawę. Na dzień dzisiejszy jaka jest sytuacja, mogę powiedzieć tylko jaka jest nasza sytuacja. Dzięki współpracy i w ostatnim okresie pomocy Muzeum II Wojny Światowej poprzez wspólne działania udało nam się stworzyć bardzo fajny i przyjazny dla dzieci i młodzieży kompleks sportowy, zapewnić do roku 2020 chyba, musiałbym policzyć 2013 plus 25 lat, 2038 roku zapewniliśmy stałą siedzibę i bazę rozwojową i sportową na obiektach przy ulicy Hallera. Teren, który w tej chwili użytkujemy, jest terenem użytkowanym na podstawie zawartej umowy na okres 25 lat. Daje nam tą stabilizację, daje nam możliwość rozwoju. Gdyby nie to, dzisiaj byśmy tutaj nie byli, bo byśmy nie istnieli. Podjęliśmy te działania, żeby zabezpieczyć potencjał dzieci i młodzieży. Natomiast wiem, że są czytelne starania, jeśli chodzi o tereny historyczne Kościuszki. Co się dzieje w tej materii, dokładnie nie wiadomo. Wiemy tylko, że poprzedni właściciel, czyli spółka akcyjna Gedania, tereny te sprzedały firmie deweloperskiej, która ma ten teren zagospodarować.
Jeszcze chciałem dopytać jedną rzecz, czy Państwo uważacie, że ta siedziba historyczna jest jakby takim fundamentem, że powinien on wrócić, czy no jak się nie da, to się nie da i czy po prostu w tej sprawie, czy to jest w porządku właśnie, że tak ważny teren historyczny no, może się zmienić, prawda, w jakiś teren właśnie deweloperski i czy nie powinny interweniować jakieś właśnie też instytucje państwowe, które mogą pewne rzeczy jakby sprawdzić, bo ja nie wiem, czy wolno sprzedawać, prawda, dziedzictwo narodowe komuś.
Mogę powiedzieć. Ja, panie redaktorze, może tutaj się włączę, bo to też pytanie w pewnym sensie do naszego organu prowadzącego, Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego, które wykonuje wszystkie właściwe dla ministerstwa kroki, aby zachować ten teren i tkankę dziedzictwa narodowego, która jest przy ulicy Legionów, przy ulicy Kościuszki. Nasze stanowisko jako Muzeum II Wojny Światowej w Gdańsku jest tutaj oczywiste, nie tylko jako gdańszczanin, historyk, ale także jako były zawodnik Gedanii, odpowiedzialny za instytucję, która dziedzictwem narodowym się zajmuje. Uznajemy, że tereny Gedanii powinny wrócić do opowieści o historii, do tego całej spuścizny i całego zbioru, który przemawia o wartościach i oczywiście to nie jest miejsce, w którym mogłyby powstawać kolejne budynki. Natomiast tak jak powiedział pan prezes, to znajduje się poza zakresem naszych aktualnych działań. Około 800 dzieci dzisiaj trenuje, 800 zawodników i trenerów na Gedanii. Dzisiaj Gedania 1922 ma swoją siedzibę i swój kompleks sportowy przy ulicy Hallera i w tej współpracy skupiamy się na tym, co mamy, jednocześnie wyrażając swoje ubolewanie nad tym, co dzieje się wokół historycznych terenów Gedanii. Mówię tutaj w imieniu Muzeum II Wojny Światowej w Gdańsku. Zgadzam się z panem redaktorem, że jest to miejsce szczególne dla Polaków, miejsce, które przemawia, miejsce, w którym jest pomnik poległych gedanistów. Wobec tego wspieramy całą działalność i wszystkie ruchy mające na celu uchronienie tkanki dziedzictwa narodowego przy ulicy Kościuszki, przy ulicy Legionów, ale to w żaden sposób nie wpływa na naszą wizję, na naszą współpracę prognozowania i rozbudowy potencjału sportowego, edukacyjnego i historycznego klubu Gedania, a Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego swoimi decyzjami ostatnimi z 2020 roku, wstrzymując budowę osiedla na historycznych terenach Gedanii, no pokazuje, że troszczy się o ten teren.
Jeszcze może jedna kwestia, która nie jest stricte formalną prawdą. Ja patrzę na to z punktu widzenia gedanistów związanych z Gedanią. My co roku zapraszamy z naszą młodzieżą, składamy wieńce pod pomnikiem. Jest to uhonorowanie i miejsca, i ludzi, i kultywowanie pamięci wśród naszych młodych zawodników. Doskonale rozumiem starsze pokolenie gedanistów, które przychodzi do nas na nowe obiekty, ale ja widzę po ich twarzach, że to nie jest to. Oni tak byli silnie i emocjonalnie związani z tamtym terenem, że cieszą się z nowych obiektów, cieszą się z fajnego poziomu rozwoju, ale oni cały czas emocjonalnie i duchowo są z tym miejscem związani i często do niego powracają, więc z tego punktu widzenia Fajnie byłoby, gdyby tam w przyszłości był stadion piłkarski, inaczej stadion z boiskiem piłkarskim, tak jak to kiedyś bywało z trybunami, gdzie były organizowane bardzo fajne imprezy, gdzie ja jako dzieciak w klasie sportowej również uczestniczyłem tam w różnych spotkaniach. I dla tych, którzy jeszcze żyją i pamiętają tamte czasy, byłoby to naprawdę fajne miejsce do spotkań i do wspomnień po prostu z dawnych, dawnych czasów. Także z tego punktu widzenia ten teren taką wartość przedstawia dla naszych dzieci, że wiedzą, że stamtąd wywodzą się ich korzenie z ulicy Kościuszki, a dla tych, którzy jeszcze żyją i pamiętają tamte czasy, żeby póki są mogli jeszcze spotkać się na tym terenie, bo jest ich coraz mniej.
Bardzo dziękujemy. Kolejne pytanie.
Dzień dobry, Anna Pisarska-Omańska, Gdańsk Strefa Prestiżu. Ja mam takie pytanie, czy Państwo już, albo czy możecie zdradzić, czy macie jakiś szkic obchodów za rok, jakieś działania, które wspólnie planujecie, tak ogólnie?
Tak, szkic już jest. Jeśli chodzi o obchody, planujemy mecz towarzyski naszego pierwszego zespołu. Liczę na to, że za rok albo w przyszłym roku, no może na stulecie, który awansuje do trzeciej ligi, bardzo na to liczę. Czyli mecz towarzyski z zespołem Ekstraklasy. Tutaj czynimy rozmowy z wieloma klubami. Na pewno będzie turniej międzynarodowy dla dzieci, dla najmłodszych. Na pewno będzie odsłonięcie alejki takiej historycznej, ale stałe eksponaty, która właśnie będzie mówiła o bohaterach, o polskich bohaterach, czyli gedanistach, którzy oddali życie za Polskę. Uda się też zorganizować bal charytatywny, w którym to zostaną ogłoszone też różnego rodzaju plebiscyty, jak na 11. stulecia naszego klubu, jak na docenienie trenerów, działaczy, którzy po prostu bardzo dużo zrobili dla tego klubu. Tak więc to są te najważniejsze jakby punkty naszego jubileuszu.
Dla nas rok 2022 też będzie szczególny. Będziemy oczywiście pozycjonować i mówić o Gedanii, o stuleciu klubu. Obecny dzisiaj z nami profesor Janusz <clears throat> Trupinda wraz z częścią zespołu Muzeum II Wojny Światowej w Gdańsku przygotowuje też historyczną wystawę czasową o Gedanii, o tym stuleciu, w związku z czym na pewno będziemy w roku 2022 akcentować tą wyjątkową rocznicę w wielu kierunkach edukacyjnych i kulturalnych.
Tutaj jeszcze jedna informacja. Planujemy i przygotowujemy wydanie książki na stulecie Gedanii. Chcielibyśmy, żeby ona zawierała element historyczny, aspekty nowożytne. Chcielibyśmy, żeby ona była wydana w sposób tradycyjny, ale również zawierała nośniki typu takiego, które dzisiejsza młodzież sobie najbardziej ceni. Wiem, że tutaj dla nas pewną skarbnicą Będzie pan Trupinda, bo kto jak kto, ale jeśli chodzi o Gedanię, to posiada ogromną wiedzę i zasoby, także tutaj będziemy liczyli na współpracę z panem, jeśli oczywiście pan wyrazi zgodę i znajdzie czas.
Bardzo dziękujemy. Czy są jeszcze jakiekolwiek pytania? To jest ten czas na zadawanie. Jeżeli nie ma, bardzo dziękujemy za udział w dzisiejszym wydarzeniu. Zapraszamy oczywiście do śledzenia naszej działalności muzealnej na naszych profilach społecznościowych, na naszej stronie www.muzeum1939.pl. Dziękuję Państwu i zapraszam na przyszłość.